Cześć! Wiem, zacząłem jak angielski arystokrata. Ale witajcie na moim kanale. Dzisiaj chciałem z wami porozmawiać o tym, jak zachować się, gdy spotkamy dzikie zwierzę w lesie, w górach, gdziekolwiek. Czy nawet w mieście, bo to jest ostatnio coraz częstsze. Także, także zapraszam na materiał. Teraz coraz więcej osób wychodzi do lasu. Mamy wiosnę już, mamy marzec, chyba dwudziesty, dziewiętnasty. A coraz więcej widzę spacerowiczów, rowerzystów. I pewnie wielu z Was zastanawia się, co zrobić w takiej sytuacji właśnie. W pierwszej kolejności musimy pamiętać, że to my jesteśmy gośćmi w lesie, a zwierzęta są gospodarzami tutaj. Jak przychodzimy do znajomych, też obowiązują nas jakieś zasady, normy czy coś w tym rodzaju. Tak samo jest w lesie. Na wstępie dodam, że w polskich lasach dla, dla człowieka nie ma specjalnie jakiegoś zagrożenia, nie ma zwierząt, które będą na nas aktywnie polować, czy to będą po prostu jakimiś lokalnymi drapieżnikami. Jedynie jakie zagrożenie mamy tutaj, no to niedźwiedzie, które żyją przeważnie w górach, ewentualnie gdzieś tam sobie schodzą niżej, ale to jest rzadkość. A niedźwiedzie też nie stanowią jakiegoś dużego zagrożenia, zwłaszcza jak są z dala od swoich terenów, nazwijmy to łowieckich, wtedy już są bardziej płochliwe. Dziki nie stanowią jakiegoś specjalnego zagrożenia dla, dla człowieka. Sarny, jelenie tym bardziej. Wilki, wilki są bardzo płochliwymi zwierzętami, zresztą tak samo jak dziki. Jak spotkamy dzika w lesie, wystarczy, nie wiem, głośniej coś powiedzieć, klasnąć w dłonie i to zwierzę zwyczajnie oddali się. Co jest też ważne, pamiętajmy, że zwierzęta nie chcą z nami kontaktu. One nas będą się bały, jeżeli to oczywiście są zwierzęta, które żyją głęboko w lesie i nie mają dużej styczności z człowiekiem. Raczej będą stroniły od tego kontaktu, będą nas unikać, będą wolały gdzieś się oddalić, czy uciec nawet, jeżeli nas wyczują, czy, czy zobaczą z daleka.
Co do samego poruszania się po lesie, pamiętajmy, jeżeli oczywiście nie chcemy spotkać jakiegoś zwierzaka, pamiętajmy o kilku prostych zasadach i na pewno do takiego spotkania nie dojdzie. Jeżeli jesteśmy gdzieś w okolicy jakiegoś młodnika, tak jak tutaj na przykład, wystarczy trochę bardziej hałasować, e, tupać nogami nawet, jak, jak będziemy maszerować. Wtedy to zwierzę będzie miało przestrzeń i czas na, na ucieczkę. Co jest dla tego zwierzęcia ważne, bo po prostu on może traktować nas jako, jako potencjalne zagrożenie i najprawdopodobniej tak właśnie będzie. Nawet wilk nas w ten, ten sposób będzie traktować. Nieraz sam widziałem e, nagrania z kamer e, ustawionych gdzieś w lasach przez leśniczych czy, czy po prostu pasjonatów e, outdooru. Czekajcie, poprawię się. Gdzie po prostu wilk jak tylko wyczuł zapach człowieka, momentalnie uciekał. Tak samo będzie, jak po prostu was gdzieś zobaczy czy wyczuje. Nie będzie chciał podchodzić. Pamiętajmy też o tym, żeby unikać ścieżek zwierząt. Jeżeli widzimy ścieżkę, która jest ewidentnie wydeptana przez jakieś zwierzę, starajmy się tamtędy nie chodzić. Oczywiste jest to, że tą ścieżką na pewno jeszcze przejdzie nie jedno zwierzę. Tak samo unikajmy miejsc, które są ewidentnie naruszone przez zwierzęta. Jak na przykład są drzewa, tutaj akurat tego nie widać, ale na niektórych drzewach widać, że jakieś zwierzę się o nie ocierało, jest kora zdarta i są jakieś szczępy sierści, są odchody tych zwierząt, czy na przykład jak są miejsca, gdzie dziki ryły, czy coś, możemy to miejsce unikać. Jest szansa, że jakiś zwierzak do tego miejsca wróci, zwabiony zapachem innego zwierzęcia. Ała, gorąca. Przygiąłem. No. Ważne jest też to, żeby unikać różnych miejsc wodopoju tych, tych zwierzaków. Jeżeli jesteśmy blisko jakiejś rzeki, czy jakiegoś jeziora, czy stawu, czy po prostu błota, starajmy się nie biwakować w jego okolicy. No, to oczywiste jest to, że jakieś zwierzę tam przyjdzie rano, czy w nocy i będzie chciało się napić. No. Więc jeżeli nie chcemy tego kontaktu, zwyczajnie biwakujmy gdzieś w głębi, z dala od takiego miejsca. Lepiej, żebyśmy mogli się przejść na przykład te, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści metrów czy, czy sto metrów do tego wodopoju i sobie nabrać tą wodę i, i pozwolić zwierzakowi też skorzystać z tego wodopoju, niż po prostu narazić się na niepotrzebny stres i tak samo narazić to zwierzę na niepotrzebny stres. Bo też warto pamiętać o tym, że dla tego zwierzaka to jest ogromny stres. Jeżeli to zwierzę faktycznie miałoby zaatakować, To ono zaatakuje tylko i wyłącznie postawione przed ostatecznością, kiedy będzie, nie wiem, wystraszone bardzo, czy zapędzone w jakiś kozi róg, czy, nie wiem, będzie ranne, zestresowane, bo, bo my na nie wbiegniemy i wpadniemy. Wtedy do takiego ataku może dojść, ale to, to jest tylko i wyłącznie podyktowane chęcią uratowania się z tej sytuacji, a nie tego, że to zwierzę jest agresywne i niebezpieczne. Bo tak jak już mówiłem wcześniej, w naszych lasach nie ma niebezpiecznych zwierząt. Oprócz ludzi i mnie. Co zrobić, jeżeli do takiego spotkania z dzikim zwierzęciem już dojdzie? Przede wszystkim zachować spokój. Zwierzę też będzie zestresowane, <laughs> nie tylko my, także luzujemy, staramy się wycofać, dać temu zwierzakowi przestrzeń. Tak jak już mówiłem wcześniej, możemy też hałasować, idąc przez las. To jest też dobra metoda na niedźwiedzie tak naprawdę, bo gdy nas niedźwiedź usłyszy z daleka, on też będzie chciał raczej uniknąć tej konfrontacji z nami. Jeżeli będziemy szli przez jakiś gęsty las, warto na przykład uderzać czymś, czy jakimś patykiem po drzewach, czy tupać, czy coś, to zwierzę na pewno będzie wolało ucieczkę niż konfrontację z nami. Chyba że będzie chore, wściekłe, no to wtedy faktycznie, ale to są naprawdę sporadyczne przypadki. W naszym kraju od lat nie było już yy, sytuacji, gdzie zwierzę było wściekłe i zaatakowało człowieka. Chyba że to kleszcz, no ale no to sami wiecie, no. Kleszcze, no tak na, w sumie racja. Kleszcze są aktualnie najbardziej niebezpiecznym zwierzęciem w lesie, jaki mamy tutaj w naszych polskich lasach. Nie ma nic bardziej niebezpiecznego. Serio. No i wracając, bo, bo odbiegłem, jak zwykle. Jak już takie zwierzę spotkamy, trzeba zachować spokój, wycofać się, nigdzie nie uciekać, nie wykonywać żadnych gwałtownych ruchów, nie panikować, dać temu zwierzakowi przestrzeń. Jeżeli to są wilki, nie odwracamy się do nich plecami, nie biegniemy. Wilki są zwierzętami, które nawet kiedy nie będą chciały zaatakować, one po prostu mają instynkt łowcy i jak widzą, że coś przed nimi ucieka, to z automatu chcą to złapać. Trochę tak samo jak jest jak, jak z kotem. Jak kot widzi mysz, która biegnie, to ją chce dogonić i, i, i złapać. Tak samo jest z kłębkiem wełny na przykład. Także nie biegniemy, nie uciekamy, dajemy przestrzeń temu zwierzakowi. I, i tyle. I cieszymy się z tego, że widzieliśmy w naszych pięknych polskich lasach jakiekolwiek zwierzę. Aha, i kochani, pamiętajcie, nie dokarmiamy dzikich zwierząt, to jest bardzo ważne, ponieważ po prostu one będą się z nami oswajać i będą automatycznie widziały w człowieku żywiciela. W sensie nie, że będą nas jadły, ale że będą wiedziały, że to właśnie człowiek ma jedzenie. Też fajnie, jak na przykład biwakujemy sobie, gdzie jesteśmy na, jesteśmy na miejscu obozowym, rozkładamy się i po prostu to, co nam zostało, te resztki chowamy do worków na śmieci, zawiązujemy je szczelnie, wtedy te zwierzęta nie będą wabione zapachem, bo Czasami zdarzają się takie przypadki, kiedy na przykład nocujemy w lesie i jakieś zwierzę podejdzie bliżej, jakiś lis, e, na przykład będzie chciał zajrzeć tam, tam w nasze kiermasze i tak dalej, zobaczyć, co my tam ciekawego mamy. E, czy jakieś resztki sobie wykraść. No wiadomo, liski to jednak chytruski, co nie? E, ale jak to sobie tam wszystko zam-, pozamykamy, zawią-, po-, pozawiązujemy te worki i tak dalej, no to ten lis już nie będzie tego tak dobrze czuł, jakby to właśnie było gdzieś wystawione na jakimś stole. No, no i też wiadomo, jak będziemy biwakować gdzieś blisko jakiejś miejscowości, jakieś, jakieś wioski czy coś, te zwierzęta tam na pewno będą z automatu bardziej oswojone. No i pamiętajcie, zwierzę, y, jak jest gdzieś w mieście na przykład, czy coś, ono już jest po prostu wie, kim jest człowiek, wie, że człowiek ma śmieci, wie, że w tych śmieciach można grzebać, szukać i coś się znajdzie do jedzenia. Także te zwierzęta nie boją się już ludzi, ale dalej nie są agresywne, dalej nie są na nas wrogo nastawione. One po prostu są świadome tego, że, że człowiek może mieć coś dobrego.